Witam Was w pierwszym odcinku, tak naprawdę już oficjalnym, jeżeli chodzi o kurs całek. W tym odcinku przyjrzymy się generalnie pojęciu całki, jak i omówimy sobie całki nieoznaczone, sposoby wyliczania dla takich całek. No ale najpierw powiedzmy sobie, czym właściwie jest całka. Całka w Waszej studenckiej karierze najprawdopodobniej będzie Wam zazwyczaj służyła po prostu dla liczenia pól, jeżeli chodzi o pola funkcji, które mamy ograniczone przez wykres. Oczywiście można liczyć też pola w większej ilości wymiarów niż przy po prostu zwykłym kartezjańskim układzie współrzędnych, czyli takim. Można dodać sobie tutaj drugą całkę i trzecią całkę i wtedy będziemy mieli, a nawet możemy dodać czwartą całkę. Tu będziemy się poruszać po jeszcze jednej osi, której nie da się narysować. No niemniej na pewno takie całki wielokrotne później się zdarzą, prędzej czy później w waszej karierze akademickiej, jeżeli będziecie kontynuować po prostu naukę analizy matematycznej na wyższych latach. No dobrze, teraz jeżeli chodzi o całki nieoznaczone, no to całką nieoznaczoną po prostu jest taki symbol z jakąś funkcją f od x i po tym piszemy dx. Dlaczego dx? Co to właściwie jest to dx? Dx nam mówi, po jakiej zmiennej całkujemy. To się przydaje szczególnie wtedy, kiedy całkujemy po więcej niż jednej zmiennej. Na przykład jakbyśmy sobie napisali taką funkcję. Może tak. Tak i tak. I tutaj damy sobie, że tu mamy x kwadrat dodać y kwadrat, albo może po y to nie, z kwadrat i dodać, no, nie wiem, d kwadrat, albo nie, bo to będzie głupio wyglądać, g kwadrat. No to wtedy piszemy, że całkujemy po dx, dz i dg. No ale do tego na razie nie będziemy przechodzić. To jest po prostu wytłumaczenie. Pisząc dx tłumaczymy, że tak powiem, po jakiej zmiennej będziemy całkowali. Jeżeli mamy sobie taką funkcję, która będzie ograniczała nasz w układzie współrzędnych, po prostu będziemy mieli wykres taki, prawda? No i chcemy sobie policzyć pole, które będzie miało na przykład miejsce odtąd dotąd. Tu będzie jakieś x1, a tu będzie jakieś x2. Bardzo ciężko byłoby policzyć takie pole. Można by to było robić w taki sposób, w jaki numerycznie się zazwyczaj wyjaśnia całki, czyli wstawiając tutaj nieskończenie wiele takich po prostu figur, prostokątów i sumując ich pola. Natomiast tak jak mówię, po pierwsze jest to dosyć trudne do zrobienia, po drugie dosyć monotonne, więc Newton wymyślił rachunek całkowy.
No i dzięki temu możemy to obliczyć wygodniej w przypadku całek oznaczonych. Natomiast na początek skupimy się na całkach nieoznaczonych. No i pokażę, jak takie całki nieoznaczone możemy liczyć. Jeżeli chodzi o operacje, które można wykonywać na całkach, no to w zasadzie są to wszystkie operacje, które normalnie występują nam w matematyce. Weźmy sobie na przykład taką całkę, że mamy całkę nieoznaczoną. Napiszemy sobie nawias x do potęgi czwartej minus 2x na przykład. Zamykamy nawias. No i jak to chcemy policzyć? Oczywiście po dx-ie. No i zapisujemy sobie. Co możemy tutaj zrobić? Kiedy mamy taką sytuację, że jest tutaj jakiś znak pomiędzy dwoma funkcjami, minus plus, no to możemy zapisać to, możemy to rozbić na dwie całki. Więc wyciągniemy sobie tutaj to, zapiszemy sobie x, znaczy, że całkujemy x w czwartej potędze. Tutaj sobie damy minus, dwójkę możemy wyciągnąć przed całkę. Piszemy sobie tutaj całkę. O, tutaj oczywiście jest dx, widzicie, trzeba o tym pamiętać. Gwarantuję Wam, że będziecie o tym zapominać, natomiast szczególnie na kolokwiach zwracajcie uwagę, żeby to dx faktycznie pisać. No i tutaj wyciągamy sobie tego x, też oczywiście po dx, no i robimy sobie równa się. No i teraz możemy przekształcić to w odpowiedni sposób, w taki, w jaki działają całki. No i w jaki sposób pewnie zapytacie. Cóż, tak jak mamy operację wyciągania sobie pochodnej, czyli po prostu robimy tak, że zazwyczaj jeżeli mamy powiedzmy x kwadrat, prawda, no to pochodna z tego to jest f' od x, f' od x, no to pochodną z tego robimy 2x. Czyli co my tutaj zrobiliśmy? Wywaliliśmy tego x w drugiej potędze przed x, a obniżyliśmy sobie tutaj o jedno. No i jak już wcześniej mogliście usłyszeć, w przypadku całkowania robimy operację na odwrót. Czyli co tutaj zrobimy? Dosyć intuicyjnie możemy określić, że wyciągniemy sobie tą czwóreczkę i podniesiemy ją o 1 w górę. Czyli robimy w takim wypadku x do potęgi piątej na 5. No i z czego to wynika? Wynika to właśnie z tego, że dokonujemy tutaj podobnej operacji jak przy właśnie wyciąganiu pochodnej, bo zobaczcie, jakbyśmy sobie wyciągnęli pochodną x do piątej potęgi przez 5 i chcemy sobie z tego wyciągnąć pochodną, No to robimy sobie f' od x. No i pochodna by wyglądała tak. Ta piątka spadnie nam tutaj. Tu zostaje nam x w czwartej potędze przez 5. Piątka z piątką się skróci i zostanie nam x w czwartej potędze. Widzicie, osiągnęliśmy dokładnie to, co mieliśmy tutaj wcześniej. Więc warto jest, jeżeli kiedyś tam na kolokwium się zdarzy, że gdzieś tam się zestresujecie, zapomnicie, to spróbujcie dokonać takiego po prostu toku rozumowania, odwracając sobie tą operację. Dobrze, ale przechodzimy dalej. Tutaj piszemy plus c. Dlaczego piszemy to plus c? Plus c to jest stała całkowania. Ona generalnie jest dowolną liczbą, którą byśmy mogli mieć. Z czego to się bierze? Bierze się to z tego, że weźmy sobie na przykład taką pochodną. X kwadrat plus 1 i x kwadrat plus 9, powiedzmy. I to są jakieś funkcje. To jest funkcja f, a to jest funkcja g od x. I to oczywiście też jest f od x. Teraz jeżeli byśmy chcieli sprawdzić, jaka będzie pochodna, to tu będzie 2x plus 0, no bo tak naprawdę z jedynki nie wyciągniemy pochodnej. Ale tutaj też będziemy mieli x kwadrat, przepraszam, 2x, no i plus 0 tak naprawdę, no bo z dziewiątki też nie wyciągniemy pochodnej. Więc to c reprezentuje nam dowolną liczbę, którą byśmy mogli tu wstawić. No i to wynika po prostu z tego, w jaki sposób przebiega wyciągnięcie pochodnej z liczby, która nie ma x. No dobrze. No i wracamy teraz do naszego przykładu. Tutaj dalej przepisujemy sobie tą dwójkę, która była wyciągnięta przez całkę. No a w przypadku tego x robimy sobie x kwadrat na 2 plus c. Tego c nie musimy pisać, zostawiamy sobie tutaj tylko plusa. No w tym wypadku akurat z racji, że tu był plus, to zostanie nam minus. Tutaj trochę człowiek przez to, że tego c często zapomina pisać, to zdarza się, że i taka pomyłka wejdzie. No nieistotne. No i co teraz robimy tutaj? Bo tak naprawdę chcemy doprowadzić to do końca. A żeby doprowadzić to do końca, przepisujemy sobie x do piątej potęgi przez 5 minus i co się tutaj dzieje? Dwójka skraca się z tą dwójką, czyli zostaje nam x kwadrat plus c. No i dzięki temu mamy rozwiązany ten przykład. Czyli wiemy już tutaj, w jaki sposób możemy wyliczyć sobie taką całkę nieoznaczoną. Jeżeli byśmy mieli tutaj całkę oznaczoną, czyli całkę, która jest w jakimś przedziale, na przykład tutaj mamy całkę powiedzmy od 0 do 1, no i tutaj jakaś funkcja f od x. To żeby wyliczyć takie pole, stosujemy jedną z dwóch metod.
Najczęściej, czyli metodę podstawiania i metodę przez części. O tych metodach opowiem w kolejnym odcinku kursu. No i tak jak zawsze mówię na koniec, jeżeli pojawiłyby się jakieś pytania, coś trzeba wyjaśnić, coś jest niejasne, zachęcam do komentowania, chętnie pomogę. No i dzięki za uwagę, miłego dnia życzę, na razie.